Komu kibicowałaś?
Oczywiście, że Oli i Krzysiowi.
I wygrali.
No oczywiście, że
Czy to
No, to nasz najlepszy
tak.
dzięki tobie, czy ich
kibic.
No
umiejętnościom?
To najlepszy kibic nasz.
oczywiście, ja ich trenuję po prostu.
No, moja sparring partnerka.
<laughs> Otóż to.
Jak twoi przeciwnicy tutaj finałowi, bo rzeczywiście oni dopiero debiutują w
Bardzo fajnie grali, ale przede wszystkim są super parą. To widać od razu. Najpiękniej zachowująca się para na kortach, naprawdę. O, proszę zobaczyć, jacy oni są uroczy. No, urocza para, wyjątkowo urocza para, naprawdę. Para po prostu turnieju. <laughs>
Po finale we Wrocławiu. No i no, nie będziemy udawać, no jest to zajęliście we Wrocławiu drugie miejsce, ale nie byle jak.
No, a czy przeciwnicy, z którymi graliśmy, już wiemy, że są finalistami z Warszawy z zeszłego roku, także no przegrać z taką parą to raczej tylko zaszczyt, a nie wstyd, także no mogliśmy pograć lepiej, bo wiem, że drzemie w nas duży, jeszcze większy potencjał, ale myślę, że jeszcze zdążymy do Australii <laughs> polecieć, może za 3, 4, może za 5 lat, jeśli Kia dalej będzie takie turnieje organizować, będziemy dalej wierzyć w swoje siły, ciężko pracować, może jeszcze nam się uda.
Tak.
No nie mieliśmy szans, to jest ewidentnie, zresztą wynik też myślę, że jest dosyć wymowny.
Wymowny.
No właśnie, Adrian, ty mówisz, że grasz w tenisa trzeci rok.
Mhm.
Czyli ty jesteś prawdziwym amatorem, masz niecałe 30 lat i tutaj parę ładnych piłek przeciwnikom.
Mhm. Tak, odkąd jestem za nią już 4 lata, to jakieś 3 lata temu pierwszy raz wyszliśmy na kort i mi się spodobało.
Pierwszy raz rakietę do ręki, tak.
Wcześniej uprawiałem jakieś tam inne sporty i tak to ciągniemy do dzisiaj. Miejmy nadzieję, że te postępy i ten progres będzie taki duży cały czas i coś pokażemy w przyszłych turniejach.
Tak, chciałam tylko zaznaczyć, że to w ogóle w tym roku to jest nasz debiut. Wcześniej się nie pojawialiśmy na takich turniejach, więc myślę, że będzie tylko coraz lepiej. Jestem pełna wiary w swojego partnera, w siebie też, chociaż też nie zawsze to tak wychodzi, jakby się chciało, ale mamy motywację, jesteśmy zdeterminowani, będziemy walczyć.
No, nawzajem.
A macie jakiś plan na treningi do Warszawy?
Z treningami to jest problem, bo nie mamy trenera, a samemu sobie ustawić taki jakiś reżim treningowy, gdzie tak naprawdę, no, powiedzmy, że nie znamy się aż tak na tenisie, żeby móc sobie jakoś wypunktować to, co trzeba zmienić, to, co trzeba zrobić, samemu to ciężko.
Znaczy my... Tak.
Ale Adrian usilnie namawia mojego brata, żeby w końcu się zmotywował i kilka lekcji nam.
Właśnie pozdrawiamy prawdziwego zawodowca Roberta Godlewskiego, <laughs> brata Ani, który no nie poświęcił nam jeszcze za dużo czasu.
Tak, Roberta pozdrawiamy. <laughs> Apelujemy o więcej czasu.
Tak.
Szanowni Państwo, przed chwileczką Zakończyliśmy szóstą eliminację cyklu Kia Soul Open 2010. Gościliśmy we Wrocławiu. Bardzo się cieszę z takiej licznej frekwencji. Mam nadzieję, że wszyscy zawodnicy spędzili miłe 2 dni. No a jak przystało na każdy turniej, w tej chwili przechodzimy do nagrodzenia tych, którzy zajęli odpowiednie miejsca i w turnieju pocieszenia, i w turnieju głównym.
Don't stop the beat. I can't control my feet.